Dobra, minęło chyba już. Jeszcze małe zerknięcie, co wy tu macie i spadamy. Do tego Sidora tutaj, nie? Oddać. No, jakaś walka. Kurde, kota mi zabije jeszcze tu. Padła? Nie. Padł. Czemu ja mówię padła zawsze? To jest on. Dobra. Coś się z tobą niedobrego dzieje. Nic nie ma, no. Kurde. Dobra, padł. I znowu nic nie ma. Trzy pijawki? Jeszcze jakieś pijawki są tu. Dobra, poradzili sobie. No idź ty, duszku, kurwa, spieprzaj. No, tym razem pijawka miała coś. Dobra. Ten tu już chyba nie ma żadnych robót, ma coś. Dobra, mutanty to można. Szczurek, cześć szczurek. Tutaj pozamykane, żeby przeciągów nie miał. Dobra, to jeszcze muszę ten naprawić osełkami tutaj to.
Witam.
Niezdrowie pytam. To i nóż jeszcze naprawimy. Dobra, nie będzie tak. I już starczy. Aha, coś tutaj więcej tych opcji ma. Co skupić w szpeju? Zrobiłem co chciałeś. Okej. Okej. Informacje do sprzedania. Okej, trzymaj. 700, dobra. Robota. Naszywka bandytów 2. Dobra, okej. Zrobiłem co chciałeś. Dobra, 13 tysięcy za naszywki. Pięknie.
Coś innego? Nic nie masz, dobra. Dobra, nic więcej już nie masz. Tylko mi tutaj daj
Ej, miło cię widzieć.
rację żywnościową. To, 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 to. Trochę tego i trochę tego. Ukraińska racja. Twoja racja jest racją najmojszą. Zwykłe żarcie, bo ja nie chcę teraz racji żywnościowej zużywać.
Miło cię widzieć. O interesach?
Wolę sobie kiełbaskę zjeść. A tutaj oddana misja. Pójdź do pułkownika Kuzniecowa. 7600, ok. Więc wykorzystujemy możliwość. To byłeś ty. Zrobiłem co chciałeś. 9900. Przychodzi wrogiego bojownika na wysypisku w południowym wschodzie hangaru. Otrzymałem sporo schowka. Mam nadzieję, że to normalne. Czy tu już otrzymacie jakieś specjalne zadania? X18. A, to są dwa zadania tutaj miałem. Okej, dobra. Idziemy do laboratorium X18. Otrzymałem wspólnego schowka na bagnach obok spalonego domu. Tutaj raczej nie będzie też, jeżeli będzie nawet żółty hełm Sfera 08. Mam taki hełm. Otrzymałem 3000 tylko. Coś gotowe. To zadanie przyszło z samej centrali. Mam tu listę priorytetowych celów, które szefowie sztabu chcą zdobyć. Trzeba odzyskać dokumenty z laboratorium X16 teraz. Uznajcie zadanie wykonane. Przepraszam, to... No dobra. I wyłącz instalację psioniczną? Znowu? Ja już wyłączyłem raz. Ile razy będę wyłączał?
Ruszcie dupę, żołnierzu.
Naszywka bandytów 20 razy, okej. Zrobiłem co chciałeś. Mam ich od cholery. Coś innego? Nie, samotników nie. Dobra. Znowu chyba to jest dość istotna misja. Tutaj mam hełm sfera. Słabszy, on jest minus 3, tutaj... Nie, on słabszy jest do rozmontowania. Po co mi dwa hełmy takie? Jeden gorszy. Narzędzie zaawansowane jeszcze tutaj oddamy. Tu chyba jest. Albo ten to jest. Zrobiłem co chciałeś. Ok. 12,5 tysiąca, no nie znajdź, że aktualne zadanie znajdź, dobra, ok.
Precyzyjne ten chce też. <laughs> Nie, no kurde. Dziękuję bardzo. Postoję. Już by chcieli. Chociaż czekaj, jak ja wezmę to zadanie, to może się znajdą te precyzyjne wtedy. Bo wiesz, to takie wymuszenie na grze tego, no. Tego progresu. Dobra, niech będzie. A ty naprawisz coś mi? Gówno. Wy wszyscy jesteście bezużyteczni. Idziemy. Z głównych zadań, co tu jest jeszcze. Dowódca jednostki wojskowej Instytucji Badawczym Agroprom polecił ci udać się do laboratorium. To X16, które znajduje się na terenie jeziora Jantar i zdobyć tajną dokumentację oraz jednocześnie wyłączyć tamtejszą instalację psioniczną. Poradził mi również, aby najpierw zdobył dobrą ochronę psioniczną. Według tutaj chyba potrzebny jest ten drugi ten, chyba mi się wydaje. Tak jest w moim mniemaniu, no. Bo jeden mam. No właśnie, pewnie środki ochrony przed... Nie wiem. I tutaj jest co? Przenieś kandydatowi PDA asystenta. Dawaj, jedulinki, dawaj, o kurde, chłopie. Takie rzeczy dawaj. 19 tysięcy, pyk. I muszę powiedzieć, że no jakiś tam progres lekki jest, ale ciągle na przykład Striełoka nie znalazłem, nie? I nie ma tych misji ze Striełokiem. Więc jest jeszcze trochę do końca. To nie jest tak, że już jest koniec prawie i tam. Dzień dobry panu. A tutaj mam jeszcze leki, kurde. No dobra, to jedne zostawię tu chyba. Czyli wypadałoby iść do X16 i wyłączyć instalację psioniczną. Dobra, pierw X16 załatwię i później zapylam do Martwego Miasta robić tą kolejną główną misję. One shot, one kill. Tak jest. Dobra, padł. Jak tam? Goście.
Okej. To chyba droga skrótowa była. Okej. Albo taka, która wymagała takiego przejścia. Dobra, tu jest zejście na dół. I prawdopodobnie tak, to już jest przejście tego laboratorium.